Okej, dobra. To ja za chwilę zrobię sobie zapisik. I lecimy na... I myślę, że teraz już byśmy mogli polecieć bezpośrednio na północ tego. Hmm. Znaczy się zaraz. Będziemy mogli polecieć na północ Nordmaru. Tylko jeszcze tutaj się rozejrzę, czy czegoś nie ma. Bo jakby coś tutaj było, to kijowo, to szkoda coś takiego ominąć, nie? A nuż tutaj będzie jakiś... Hmm. A nuż tutaj coś będzie. Ech. Ścinki. Hmm. O, tutaj widzę szabloząbki. Dobra. W sumie tutaj już chyba przy tej łatwo dostępnej części południowej raczej nic nie znajdę. No. Szczególnie, że tak jak mówiłem, wkraczam na... O! <laughs> I tak teraz zeskoczyć. Ale by były jaja. W sumie powinienem przeżyć upadek. Ale wolę nie ryzykować. Dobra, no to co? No to teraz polecimy na północ. Bo tą część już zbadałem. A z tego co pamiętam, to chyba faktycznie był ten. Gdzieś tak na północy. No tylko zaraz. Dobra, tędy z tego co kojarzę, to chyba przechodziłem z, z ziomem. Tak.
No okej. No to lecimy na północ. <laughs> Zaraz, zaraz. Za chwilę będę mógł odbić. O, dobra, polecę sobie tędy. Okej, lodowe wilczki. Może być. Zawsze trochę expa. No tutaj mnóstwo goblinów. Plus szaman. Hmm. Ale zobaczmy, pilnują czegoś szczególnego? Nie. Ale dobra. Lecimy na północ. Bo to chyba właśnie na północy przypadkowo znalazłem wejście do klanu Młota i tego ogra imiennego. A, w sumie dobrze idę. Bo tutaj są dwa lodowe golemy. Tak, dobrze idę. Bo pamiętam właśnie, że minąłem ten, że walczyłem z lodowymi golemami. Czyli jest luz. Skoro już tak pi razy oko sobie przypominam ten drogę. Hmm. A jeśli nagrywam to drugi raz, to wiecie co? Hmm. To trudno. Bo nie zrobiłem zapisu w odpowiednim miejscu. Dobra. Lecimy dalej na północ.
Tutaj coś może być. W międzyczasie gdzieś. Mhm. Dobra, tutaj pamiętam, że ubiłem tych ogrów. A, tam są włochate bizonki. Czyli ich nie ruszamy. Ale za to idziemy jak najbardziej się da na północ. <sighs> Bo mam pewność, że nie nagrywałem tego yy, ogra imiennego. Co do tego jestem pewien. Huh. Ten szaman jest genialny. Biegnie do mnie w ogóle. Bez czarów. Broń niewyciągnięta. On chyba liczył na to, że się przestraszę. I zapomnę zaatakować. Ale nie ma tak dobrze. Zaraz. Tam? Nie. To chyba tędyk. No i tak mi się coś... No i tak mi się coś kojarzy. Że gdzieś ten, tu, że możliwe iż którąś z tych dróg. Bo pamiętam, że on był właśnie w takim przejściu małym. No tak. Dobra, to polecimy na górę. Kuźwa, nosorożec. Dobra. Trzeba się ich pozbyć. Zanim do mnie dobiegną.
A dobra, dawajcie. Dobra, dawaj na solo. Wow. Hmm. No i znowu pane. No nie, tym razem przeżyłem. Fartem, bo fartem, ale przeżyłem. Hmm. Ale jeszcze słyszę jakiegoś wilka. Mhm. Już chyba nawet wiem gdzie. No dobra, czyli zaraz. Znaczy jeszcze polecę w tamtą stronę. Hmm. Jestem pewien, że to gdzieś tutaj niedaleko było. Tylko muszę, kurde, w dobrą stronę się odbić. Żeby... Zaraz, tutaj był ten ziomek. Z tego co pamiętam. Tak, tutaj on był ten ziomal. No to okej, czyli że co? Że teoretycznie gdzieś tam muszę lecieć. No to była taka muzyka, jakby coś mi chciało zjeść.
Naciskaj na słowo chciało. Bo ja się nie dam zjeść. Nie będę kolacyjką. O. Za to może faktycznie było gdzieś w tamtą stronę. Mogę się mylić. Dobra, widzę, że lodowe wilczki do mnie lecą. I to nawet duża ilość. Hmm. No, jeśli to faktycznie nie jest dobra droga, to za chwilę powinniśmy zobaczyć tego imiennego ogra. Tak, tylko tutaj jest mnóstwo goblinów, więc najpierw się pozbędę ich. Tak, idzie. Ale to już w następnym odcinku.